28 grudnia spotkał mnie nie lada zaszczyt. Portal internetowy Wirtualna Polska poświęciła mi bardzo dużo uwagi. Może nie tyle mnie, co temu, co napisałem o Władysławie Bartoszewskim i to, co zostało nagrane dla telewizji internetowej Wyklęci TV. To były dwa odcinki, w którym po pierwsze oddawałem Władysławowi Bartoszewskiemu to, co jego, to na co zasłużył, za co spotkała mnie też fala hejtu, ale jednocześnie poddałem krytyce wszystkie jego wypowiedzi, pisemne, ustne, na swój własny temat, plus to, co o nim jest rozpowszechniane, czyli kłamstwa na temat Władysława Bartoszewskiego. Młody człowiek, absolwent politologii Uniwersytetu Warszawskiego, Kamil Sikora, zaczął w ten sposób, że rzekomo jestem byłym działaczem partii Jarosława Kaczyńskiego. Nigdy nie należałem do tego typu partii, nie należę i wszystko na to wskazuje, bo staram się bronić, być od polityki dalej, być obserwatorem niż czynnym działaczem, być członkiem jakiejkolwiek partii politycznej. Nie byłem, nie jestem członkiem partii, który zakładał, którym przewodził i przewodzi Jarosław Kaczyński. Młody człowiek, dziennikarz, który taki materiał robi, powinien dokonać wszelkiej staranności, czyli sprawdzić. Jeśli nie miał gdzie, mógł zadzwonić do mnie. Jeśli dostał zlecenie, żeby coś o mnie napisać, mógł się do mnie zwrócić w ramach usług czy wysokopłatnej usługi. Mógłbym mu poradzić, jak to się robi i jak się na kogoś zbiera materiał, tak żebym ja nie mógł się przyczepić, a on żeby zaspokoił roszczenia swoich mocodawców. Tego oczywiście nie zrobił. No i popłynął. Jak popłynął? Twierdzi, że regularnie występuje w mediach ojca Tadeusza Rydzyka. Występuję. Kilka razy występowałem, ale na 20 lat istnienia tych mediów, żeby to było regularne występowanie, to trzeba naprawdę bardzo mocno to naciągnąć. Młody dziennikarz to rzeczywiście zrobił. Przy czym to wszystko jest mało istotne, dlatego że to są szczegóły. Najważniejsze jest to, co było zawarte w nagraniach, z czym młody dziennikarz polemizuje i nazywa to, że dementuje kłamstwa i półprawdy na temat Władysława Bartoszewskiego. Więc idźmy po kolei. Nie wszystkim, bo szkoda na to czasu, ale sprawy najważniejsze. Sprawa tablicy na ulicy Marszałkowskiej 62 w Warszawie. Centrum Warszawy, tablica informująca, że w tym miejscu podczas Powstania Warszawskiego przebywał m.in. Władysław Bartoszewski. I gdy pierwszy raz tą tablicę zobaczyłem, to był 2009 rok, gdy została zainstalowana, ona była w nieco innym miejscu niż obecnie. Była przy wejściu, przy bramie do tego budynku i pod tablicą była szklana półka, na której akurat, ponieważ to była jakaś rocznica, jakaś starsza pani krzątająca się, pielęgnująca miejsca pamięci, paliła znicze i ustawiała kwiatki. Gdy zwróciłem uwagę, że tu nikt nie zginął, to jest tablica poświęcona osobom, które nie zginęły w powstaniu, była bardzo zdziwiona, była święcie przekonana, że to jest tablica poległych powstańców.
Z tego młody dziennikarz Wirtualnej Polski, pan Kamil Sikora, zrobił całą historię, że nie jest prawdą to, co ja powiedziałem, natomiast użył sformułowania, które właściwie go jako dziennikarza kompromituje, że nieświadomi ludzie składali pod nią kwiaty i znicze. Że rzekomo tak powiedziałem. Ja tak nie powiedziałem, ale on tak napisał. Znicze się pali, ale zniczy się nie składa. To nie jest magazyn. Następna rzecz. Mówiłem, że Władysław Bartoszewski w momencie, kiedy tam tablicę powieszono, jeszcze żył. Żył przez jeszcze następne 6 lat. Ja Władysława Bartoszewskiego krytykowałem za to, na co według moich pojęć zasłużył, od bardzo dawna, także za jego życia. Dowodem tego są liczne nagrania internetowe. To nie była jakaś złośliwość i upieranie się przy tym, żeby atakować człowieka już zmarłego. Robiłem to za jego życia, licząc na to, że on się jednak do tego odniesie. Człowiek, który pełnił określone funkcje polityczne, człowiek, który pozował do rangi męża stanu III Rzeczpospolitej, pozwolił sobie na to, żeby taka tablica zawisła z jego imieniem, nazwiskiem, czyli był jedynym żyjącym, upamiętnionym w ten sposób powstańcem warszawskim. Nie zabrał głosu. W związku z tym tak zostało. Następna rzecz, do której młody dziennikarz się przyczepił, to to, że zakwestionowałem wykształcenie Władysława Bartoszewskiego, twierdząc, że nie miał matury. Otóż on napisał, że Władysław Bartoszewski zdał maturę w 1939 roku. Dobrze, gdyby tak było, to mielibyśmy jakiekolwiek dowody bezpośrednie, czyli świadectwo maturalne, świadków z klasy maturalnej, zdjęcia na ogół, ludzie przecież przechowują takie pamiątki na zawsze. Nic takiego nigdy nie było. Po drugie, szkoły, które Władysław Bartoszewski ukończył, nie miały uprawnień maturalnych. Liceum humanistyczne, dwuletnie, szkoła prywatna, którą rzeczywiście w 1939 roku ukończył, dawało mu tak zwaną małą maturę. Do pełnego wykształcenia maturalnego zabrakło mu jeszcze 2 lata toku nauczania, czyli maturę powinien zdawać w 1941 roku, gdzie już oczywiście polskiego szkolnictwa nie było. Przez wiele lat Władysław Bartoszewski zmagał się z własnym kompleksem wykształcenia. Nic by się nie stało, gdyby się do tego przyznał. Bardzo wielu ludzi, bardzo znanych, cenionych, sławnych, nie miało żadnego wykształcenia. Czy Arystoteles miał maturę? Nie miał. Ale czy ktoś to kwestionował? Czy ktoś to wyśmiewał? Czy ktoś to wyszydzał? Nie. To nie było mu do niczego potrzebne. Władysław Bartoszewski podbijał sobie w ten sposób własne ego.
Zrobiłem maturę w 1939 roku. Dobrze, mamy nagrania z Janem Pawłem II, który mówi, a po maturze chodziliśmy na kremówki. I są świadkowie, są uczennice i uczniowie z klasy maturalnej, którzy to potwierdzają. Są fotografie z tamtego okresu. Nikt tego nigdy nie kwestionował. I gdyby Władysław Bartoszewski sam tego nie wyciągał, z pewnością nikt by się do tego nie przyczepiał, a ja na pewno nie. Ale skoro uznał, że w wielokrotnych wersjach swojego życiorysu maturę uzyskał, czy to w okresie międzywojennym w 1939 roku, czy podczas okupacji, gdzie chodził na tajne komplety i tę maturę zdał według innej wersji, według jeszcze innej, jak egzamin eksternistyczny po wojnie po 1945 roku, który zakończył się uzyskaniem świadectwa dojrzałości. Niech pokaże, czy wtedy powinien pokazać chociaż jeden z takich dokumentów i właściwie dyskusja byłaby bezprzedmiotowa. Nigdy tego nie zrobił. Wyjście z KL Auschwitz, sprawa bardzo kontrowersyjna, która chyba była najbardziej dla niego istotna, dlatego że był za to atakowany i to atakowany w sposób niegodziwy, bardzo nieprzyzwoity. Dorabiano mu legendę rodzinną, że rodzina była kolaboracyjna, zaangażowana w kontakty z Niemcami, że siostra wyszła za gestapowca. Oczywiście to wszystko była nieprawda. Ta fala nienawiści była spowodowana tym, że on sam o sobie opowiadał rzeczy nie mające miejsca, a w związku z tym bardzo wielu tak zwanych dyskutantów pozwalała sobie na więcej, no niestety zbyt dużo. Prawda jest taka, że Władysław Bartoszewski 8 kwietnia 1941 roku został zwolniony z Auschwitz z powodu złego stanu zdrowia, jak sam twierdził. Ostatnie miesiące w tym obozie, od początków grudnia 1940 roku do 8 kwietnia 1941 roku, do momentu zwolnienia, spędził w obozowym szpitalu, w zupełnie innych warunkach. To jeszcze nie był ten okres 42-43 rok masowej zagłady ludzi w Auschwitz. Ten szpital rzeczywiście pełnił rolę szpitala. Badał go przed zwolnieniem więzień, ale także komisja niemiecka, której przewodniczył oficer SS, niemiecki lekarz. On zadecydował o jego zwolnieniu z powodu złego stanu zdrowia. Samo w sobie nie byłoby niczym złym. Należałoby się cieszyć z każdego istnienia, które zostało uratowane w jakikolwiek godziwy sposób w tamtym momencie. Ale on tę wersję zmieniał. On kluczył, zacierał za sobą ślady. I wreszcie doszło do rzeczy niezwykłej. Wyjście z Auschwitz 8 kwietnia 1941 roku polega na tym, że podpisuje dokumenty, które dotyczą jego zwolnienia, wychodzi poza bramę i jest człowiekiem względnie wolnym. Wolnym jak na warunki generalnego gubernatorstwa. Ale to nie jest koniec jego historii obozowej. Na dworzec kolejowy w Katowicach, kilka kilometrów od Auschwitz, odprowadza go funkcjonariusz SS. Takich przypadków nie znamy. On nie był oczywiście sam. To była kilkuosobowa grupa innych więźniów tego samego dnia, w tych samych okolicznościach czy podobnych zwolnionych z powodu złego stanu zdrowia lub z innych przyczyn, ale żeby SS-man odprowadzał ludzi na dworzec kolejowy, kupił im bilety, żeby sobie mogli spokojnie jechać do Warszawy, do swoich miejsc zamieszkania, takich historii nie znamy. To także powodowało falę nienawiści wobec Władysława Bartoszewskiego, ale był sam sobie winny. Pewne rzeczy trzeba było przesądzić jednoznacznie od początku do końca i je uczciwie wyjaśnić. Skoro tego nie było, skoro wersje były zmieniane, nie możemy mówić, że to było coś zupełnie naturalnego i oczywistego, że SS-man odprowadza ludzi, którzy byli do niedawna, jeszcze przed chwilą więźniami obozu koncentracyjnego Auschwitz, odprowadza ich na dworzec kolejowy. Takich historii nie było. Więc gdzie tu są kłamstwa? Gdzie tu są półprawdy? Gdzie tu są manipulacje? To jest tylko i wyłącznie zestawienie faktów. Nie oceniamy tego, nie wiemy dokładnie, jak było, ale można na podstawie tego wyciągać wnioski. I wreszcie to, co chyba zabolało Polaków najbardziej. Otóż Władysław Bartoszewski stwierdził w jednej ze swoich wypowiedzi: mieszkałem w domu pełnym inteligencji. To jest do aresztowania do września 1940 roku. Żoliborz, warszawska dzielnica najprzedniejszej polskiej inteligencji. Jeśli ktoś z nas odczuwał strach, to nie przed Niemcami. Gdy jakiś oficer zobaczył mnie na ulicy, a nie miał rozkazu aresztowania, niczego nie musiałem się obawiać. Ale polski sąsiad, który zauważył, że kupiłem więcej chleba niż zwykle, to jego musiałem się bać. Ja użyłem pewnego skrótu myślowego, mówiąc, że Bartoszewski nie bał się Niemców podczas okupacji, tylko bał się Polaków. I tak to zostało oczywiście powszechnie zrozumiane. Nie da się tego fragmentu zrozumieć inaczej. Władysław Bartoszewski twierdził, że bał się podczas okupacji swoich polskich sąsiadów, najlepszych polskich rodzin, przedniej polskiej inteligencji, natomiast nie bał się Niemców. To nie jest prawdą. On chyba nie znał warunków okupacji, co trudno wytłumaczyć, bo przecież tam żył w tamtych czasach i powinien to pamiętać. Jak wyglądała okupowana Warszawa. Niemcy byli panami życia i śmierci. Olbrzymia większość egzekucji, morderstw popełnionych przez Niemców była popełniona w trybie pozasądowym. Każdy Niemiec mógł wyjąć broń, strzelić i iść bezkarnie dalej. Nic mu się za to nie stało. Polacy się Niemców bali. Gdy pojawiały się budy, gdy przyjeżdżały samochody niemieckie, ludzie chowali się po bramach. To była panika, bo to była łapanka albo stawianie ludzi pod ścianą i mordowanie. I niekoniecznie na rozkaz. Wypadałoby zapytać starszych, najstarszych mieszkańców Warszawy, jak wyglądała groza ówczesnej okupacji. To jest historia Władysława Bartoszewskiego.
Historia, która została wypaczona i biorą w tym udział różnego rodzaju portale medialne, takie jak Wirtualna Polska, żeby bronić go jak niepodległości. Ale tu nie ma powodów. Mówmy o tym, jak było naprawdę. I wreszcie jeszcze jedna rzecz dotycząca jego wykształcenia. Rzecz może mało znana, ale jakże istotna, charakterystyczna w rysie jego biografii, gdzie to jego ego zostało tak rozbudowane, że zatracał poczucie rzeczywistości. W jednym z wywiadów, gdy przekazywał swoje zbiory do Ossolineum we Wrocławiu 13 grudnia 2013 roku, półtora roku przed śmiercią, wypowiada się i mówi między innymi takie rzeczy. Latem 1938 roku, miał wtedy 16 lat, gdy zdałem do klasy maturalnej, do której przecież nigdy nie chodził, nigdy do niej nie zdał, rodzice ufundowali mi w prezencie wycieczkę. Wybrałem Lwów i od tego momentu zafascynował się Ossolineum, które wtedy miało miejsce przechowywania w polskim Lwowie. Teraz to się mieści we Wrocławiu. Przekazując swoje zbiory do Ossolineum we Wrocławiu, nawiązał do tej historii. Znowu nieprawda. Nie zdał do klasy maturalnej, bo w jego szkole takiej klasy nie było. Ale powiedział coś więcej, coś, co naprawdę szokuje. Podczas podpisywania umowy, miało to miejsce 13 grudnia 2013 roku. Władysław Bartoszewski mówi tak. To miasto zachwyciło mnie w latach 50., kiedy przyjeżdżałem tu jako młody doktorant oraz doktor, czyli zrobił doktorat z nauk wszelakich, nie wiadomo z jakiej dziedziny, we Wrocławiu w latach 50. i następnie przyjeżdżał tam jako młody doktor. No nie taki młody, bo miał 30 kilka lat. Ale to znowu jest ten charakterystyczny rys życiorysu. Czyli mówi o czymś, co nie miało miejsca. Bo już nie kwestionujemy teraz jego matury. Nie mówimy o jego statusie ukończenia studiów wyższych. Władysław Bartoszewski mówi, że jest doktorem i doktorat uzyskał we Wrocławiu przez starą kadrę Lwowskiego Uniwersytetu imienia Jana Kazimierza. Władysław Bartoszewski stał się jednym z nich. To jest jeden z wielu przyczynków. Takich rzeczy z jego życiorysu można wyciągnąć więcej i pokazać. Małość ludzka miesza się z wielkością. Mówiąc o jego inteligencji, mówiąc o jego niewątpliwych zasługach, spotkałem się z nienawiścią, ale tak musimy mówić o takich postaciach. One były złożone. Władysław Bartoszewski od początku lat 60., czy od połowy lat 60.
Tak jakby zmienił swoje życie i swoje podejście. Wybrał inny świat wartości i później już jest bardzo w tym konsekwentny. On zapomina o osobach, które go w jakiś sposób wypromowały, które stworzyły mu miejsce polskiej konspiracji i w pewnym okresie on jako najmłodszy z nich stał się tak jakby twórcą, jedynym przywódcą i właściwie działaczem Żegoty. Wszyscy inni poszli w niepamięć. Nie bronił nigdy publicznie Zofii Kossak-Szczuckiej, swojej patronki, osoby naprawdę niezwykle zasłużonej. Spuszczał głowę i pozwalał swojej obecności lżyć tę świetlaną postać. Dlaczego? On nam tego nie wytłumaczy, ale jego zwolennicy, jego miłośnicy muszą to brać pod uwagę. Następna rzecz, która wymaga także wyjaśnienia, sprostowania, to jest sprawa Konzentrationslager Warschau. W 2004 roku w wywiadzie dla dziennika Rzeczpospolita Władysław Bartoszewski zanegował istnienie tego obozu, zanegował istnienie komór gazowych w Warszawie. Powiedział tak: nie było w Warszawie komór gazowych. Nie mieliśmy żadnych informacji o uśmiercaniu ludzi gazem. Proszę zobaczyć, pluralis majestatis, to już jest my, to już nie tylko on, ale jest jakieś zaplecze, jest jakieś środowisko, są jakieś utytułowane sławy, które razem z nim mówią jednym głosem. Niczego takiego w Warszawie nie było. I tłumaczę to w ten sposób. Niemożliwe, by umknęło mi istnienie wielkiego obozu koncentracyjnego, w którym miano zamordować 200 tysięcy więźniów. To wykluczone. To nie jest wykluczone. Dysponujemy oryginalnymi dokumentami z okresu okupacji niemieckiej. Z drugiej połowy 1943 roku. KL Warschau już wtedy pracuje. Eksperymentalnie Niemcy w Warszawie, w jedynym tego typu obozie założonym w stolicy państwa europejskiego, podbitego, zniewolonego, ale jednak olbrzymiego miasta, Niemcy ustanowili obóz koncentracyjny i eksperymentalnie gazowali i palili tam ludzi. To są następujące meldunki. Raporty Wydziału Bezpieczeństwa Delegatury Rządu na Kraj z 22 listopada 1943 roku. Informator delegatury, wywiadowca, być może oficer wywiadu Armii Krajowej, pisze w ten sposób. Jeden z oficerów Gestapo oświadczył, że w Warszawie ma ulec zagładzie około 200 tysięcy Polaków. Zdaniem jego w Warszawie ginie co dzień około 300 Polaków, którzy prócz publicznych egzekucji traceni są w komorze gazowej, w więzieniu na Dzielnej oraz pod Raszynem. Znacznie bogatsze materiały źródłowe zawierają archiwalia Centralnej Służby Wywiadu Dowództwa Narodowych Sił Zbrojnych. Są one wcześniejsze i dużo bardziej obszerne. W raportach z jesieni 1943 roku jest bardzo wiele informacji wywiadu NSZ-u o komorach gazowych i obozie koncentracyjnym KL Warschau.
W nocy z 17 na 18 października 1943 roku w byłej dzielnicy żydowskiej przy ulicy Gęsiej nr 26 w byłym gmachu polskiego więzienia wojskowego w komorze gazowej zagazowano po raz pierwszy 150 Polaków zatrzymanych z ostatnich łapanek na ulicach Warszawy. Informacja ta zgodna jest z prawdą i nie podlega żadnym zastrzeżeniom. W grupie zgładzonych Polaków było około 20 Żydów belgijskich z obozu koncentracyjnego w getcie. Komora gazowa po pierwszym wypróbowaniu ma być czynna dla dalszych mordów Polaków. Przy ulicy Gęsiej 26, gdzie mieści się komora gazowa, stoi czteroosobowy posterunek SS i nikt obok tego domu i do budynku, nawet z wojskowych niemieckich, nie jest wpuszczany, za wyjątkiem gestapowców. Następnych tego typu informacji jest cały plik, dokumentacja istnienia niemieckiego obozu koncentracyjnego, gazowania i palenia ludzi w sposób eksperymentalny, nie na tak wielką skalę jak w innych obozach koncentracyjnych, ale to miało miejsce. I Władysław Bartoszewski swoim autorytetem zaświadcza. Byłem wtedy w Warszawie, żyłem, nic takiego nie było, bo ja tego nie widziałem. To znaczy, że albo nie był w Warszawie, co jest jakimś absurdem, bo wiemy, że był, czyli kłamie. Jak mógł nie widzieć w centrum Warszawy rzeczy, które były oczywiste? Zachowały się przecież tuż powojenne zdjęcia tych kominów, zachowały się resztki krematoriów, zachowały się puszki po cyklonie B, które były na terenie tego obozu używane. Jak można było to wszystko negować? A Władysław Bartoszewski negować mógł. I tu się sprowadza jego istotna rola jako działacza Żegoty. Władysław Bartoszewski w Żegocie był. Tego kwestionować nie wolno, ale jego rolę trzeba sprowadzić do prawdziwych rozmiarów. On nie był ani czołową postacią, ani mającą jakieś kierownicze stanowisko. Witold Bieńkowski, jeden ze współtwórców Żegoty, rzeczywiście czołowy działacz, w relacji napisanej 26 stycznia 1955 roku, zaledwie 10 lat po zakończeniu działań II wojny światowej w Europie, opisał Żegotę. Osiągnięcie całokształtu zagadnienia żydowskiego w Polsce w latach 1939-1944 wydaje mi się możliwe. Jak na ówczesne warunki ta relacja może nie jest pełna, nie jest jakaś bardzo obszerna, liczy 25 stron, ale jest bardzo treściwa. W tej relacji Witold Bieńkowski mówi o Władysławie Bartoszewskim.
Ale co mówi? Wymienia go jeden raz, że ktoś taki jak Władysław Bartoszewski rzeczywiście był. I to jest cała jego rola. Natomiast to, co mamy dzisiaj, to jest histeria. Żegota to Bartoszewski. Bartoszewski to Żegota. Każdy, kto to kwestionuje, jest antysemitą, jest czarnosecinnym prawicowcem, jest nienawistnikiem, który chce ująć tego uroku osobistego i niezwykłych zasług człowiekowi, którego nie powinno się w ogóle w żaden sposób krytykować. Prawdziwa cnota krytyk się nie boi.